Dzień dobry kochani. To woda, to woda. Witam Was serdecznie w następnym vlogu. Ja jestem w trakcie ogarniania się. Eee, nałożyłam sobie już pielęgnację i e, będę dzisiaj e, pierwszy raz używała nowy, nowy podkład, także tak myślę, że w najbliższych vlogach e, dam Wam znać, bo nie wiem, na ile ta próbka mi wystarczy, którą dostałam, jakie są moje e, wrażenia. E, byłam wczoraj e, w Londynie, e, spotkałam się właśnie z, z Martyną, e, z moją <clears throat> z moją znajomą. E, no i tak samo jak w Manchesterze był plan na gruby shopping i po prostu, e, wiecie, <laughs> ubytki na koncie, e, a w sumie e, wydałam więcej na, na obiad niż na, <laughs> niż na zakupy. E, co nie zmienia faktu, że opowiem wam właśnie, co wczoraj robiłyśmy. E, inaczej wrzucałam e, TikToki, e, gdzie byłyśmy, byłyśmy właśnie w sklepie tutaj Lisy na Covent Garden. Do końca roku ten sklep jest otwarty. Em, Także jak macie ochotę sobie właśnie te rzeczy na żywo zobaczyć. No, ogólnie sklep jest przefajny. Wam podlinkuję film, gdzie trochę więcej na temat tego sklepu właśnie na, na YouTubie, gdzie Lisa opowiada. Tam jest po prostu cały jej asortyment, jeśli chodzi o kosmetyki, które można, które można kupić. Można sobie zrobić match na, na podkład, bo podkładów jest bardzo dużo, jeśli chodzi o, o kolory, odcienie, więc jeśli jest możliwość takiego udania się stacjonarnie i dobrania odcienia podkładu, to uważam, że to jest super, bo właśnie też właśnie wchodziłyśmy na zewnątrz, żeby sprawdzić swatche i tak dalej, więc zaraz Wam pokażę, który odcień tutaj sobie wzięłam. Tam też jest takie muzeum makijażu, w sensie kolekcja właśnie taka z vintage makijażem. Można też kupić książkę, ja też książkę oczywiście mam już od dawna. Mam też bluzę właśnie szarą, chciałam też kupić czerwoną, bo czerwona też jest teraz w ofercie, ale jest wyprzedana, także na pewno ją kupię po świętach. To jest ta bluza właśnie z tym, z tym logo, często ją gdzieś tam gęsto zakładam. Uważam, że jest świetna jakościowo i tą czerwoną też bym właśnie chciała, no ale właśnie jej wczoraj nie było, była wyprzedana tam w sklepie na miejscu. E, więc pierw udało się do sklepu, e, później mówię, chciałam jeszcze wejść w kilka innych miejsc, ale wszędzie były kolejki, na zasadzie, że trzeba było podać swój numer telefonu i jak było miejsce, że można było wejść, to dostawało się es em es a. Więc no, z niektórych sklepów po prostu zrezygnowałam, bo półtora godziny kręcenia się po okolicy, żeby wejść do jednego sklepu, raczej nie, nie, no, nie, no nie chciało mi się po prostu tyle czasu utracić, bo miałyśmy też na konkretną godzinę zabukowany stolik na, na kolację. Także później udało się do, mm, w kierunku właśnie Oxford Street. Też tam pochodziłyśmy, połaziłyśmy i też właśnie weszliśmy do, do Chanel, bo chciałam sobie te torebki poprzymierzać, zobaczyć, jak one by się na mnie układały, bo mam takie, co mi się podobają, ale no oczywiście W Chanel jest tak, że nie można tego kupić przez internet, nie można kupić online, e, oni nie robią jakby zapisów, nie można sobie wpłacić depozytu czy zadatku na torebkę, po prostu się, jak się trafi, to, to jest, chyba że, to wiem z YouTube'a, bo nieraz jakieś właśnie dziewczyny mówiły, że na przykład, jeśli macie swojego takiego właśnie sprzedawcę, powiedzmy w Chanel i nawet jak był lockdown, to wiem, że dziewczyny mówiły, że o, udało mi się kupić e, tam moją, nie wiem, tam torebkę nową Chanel, bo właśnie mam sprzedawcę w tym sklepie i on powiedział, o, przyszła ta torebka, chcesz, to mogę ci po prostu ją e, wysłać, czy jest, jest taka możliwość, tylko to już trzeba mieć taką jakby relację ze sprzedawcą. E, nie da się tak o po prostu chyba znaleźć sprzedawcy i e, <laughs> kupić, e, kupić torebkę, którą, na którą macie ochotę, więc to jest właśnie taka, no to jest taka gra, to jest taka loteria i w ogóle. E, nie każdemu chce się w to bawić, oczywiście wiadomo, ale mówię, jak już jesteśmy, to sobie te torebki poprzymierzam, bo chciałam zobaczyć, jak one się tu na mnie układały. Ja lubię torebki typu crossbody, e, rzadko noszę torebki tak, tak na ramię czy, czy do ręki, ja lubię mieć ręce wolne. E, więc tam sobie parę poprzymierzałyśmy, ogólnie też trafiłyśmy na panią, która była Polką, także też e, fajny, e, fajny serwis, a jeszcze wcześniej udało się do sklepu, który się nazywa Luxury Promise. I on tak naprawdę jest osiem dziesięć minut piechotą od, e, od, od Selfridges. I to jest e, sklep właśnie, gdzie też trzeba mieć szczęście, żeby tam, mm, to jest sobie taki sklep z vintage albo używanymi e, torebkami z drugiej ręki. E, I tam są i Chanele, Louisy, Hermesy i cała inna taka, e, wiecie, <laughs> ta, ta, taka kategoria torebek i też dodatków różnych, różnych rzeczy. Więc tutaj na przykład też zobaczyłam, który model torebki tej z vintage by na mnie dobrze wyglądał, bo większość jednak ma krótszy ten łańcuch, którego się nie da jakby przedłużyć, więc e, dobrze właśnie było tak sobie poprzymierzać, zobaczyć, nie miałam pypcia na nic, więc mówię, e, nic na siłę, nic nie ten, okej, wiecie, spoko loko. Była jedna torebka, która mi się bardzo podobała, ona jakby, to był jakby ten, e, to się nazywa wallet on chain, czyli właśnie jakby taka mikrotorebka, taka e, na co dzień, typu właśnie jakby portfel na łańcuszku, ale tam trochę się, trochę się rzeczy tam e, zmieści, może nie jakoś e, ogromnie dużo, ale trochę jednak tam wejdzie. I to jest, i była właśnie torebka jakby z tego roku, jakby chyba z wybiegu, teraz z tej, z tej kolekcji, która była trochę inaczej wykończona i tak dalej, ale pani powiedziała, że to jest tak delikatna skóra, że to się nie nadaje do noszenia na co dzień. A ja mówię, aha, aha, no to okej. Okay. Ale mega mi się podobała i fajnie wyglądała. Nie zrobiłam zdjęcia, więc nie pokażę wam, która to była, ale właśnie fajny był sprzedawca, że, że, że właśnie tak powiedział, żeby się po prostu nie, nie, jeśli to ma być pierwsza torebka, to to nie jest ta torebka, bo to nie jest torebka do noszenia na co dzień, bo to jest tak delikatna skóra. I to jest właśnie dla mnie też takie na zasadzie ty, ty, tyle siana, tyle hajsu, a nie da się tego na co dzień nosić, także średnio. Inaczej może się da, ale by się pewnie szybko, e, szybko zniszczyła. To u mnie coś. <clears throat> I e, później e, pojechałyśmy jeszcze właśnie na obiad. Mm, The Ivy.
Chelsea Garden, restauracja się nazywa. Ja też wam wrzucałam właśnie TikToki, zdjęcia, że tam jest taka dekoracja teraz a la Grinch. W środku jest przepięknie, e, ale powiem wam, że nigdy nie jadłam tak dobrego jedzenia. Po prostu to jedzenie to był, e, to była eksplozja w smaku, ekspansja, ekspansja. No to po prostu to było sto na dziesięć. To było tak dobre. E, wzięłyśmy sobie, ja kocham frytki z cukinii, jeszcze jak takie są w tempurze i w ogóle smażone, to jest mój ulubiony smak i był przepyszny, po prostu całe takie wiadro było tych, tych frytek z cukinii. Martyna wzięła kalmary, oczywiście się podzieliliśmy, spróbowałam, były przepyszne, a ja sobie wzięłam krewetki, one też chyba były w tempurze i jeszcze były jakby z takimi e, ziarenkami, e, czy z czarnym sezamem i do tego jakiś był sos e, z boku. I to było po prostu no przepyszne. E, inaczej, powiem wam tak, że pięknie wygląda ten ręcznik na głowie, że ja nie mam jakichś dużych oczekiwań odnośnie... Wiedziałam, że dziś jestem brudna, od pasty. Ja nie mam jakichś dużych oczekiwań odnośnie takich angielskich knajp, bo przeważnie angielskie knajpy to dla mnie to są rzeczy, które są odgrzewane, to jest mikrofala, to są gotowe rzeczy, tylko wiecie, skądś tam przywożone i tak dalej. No bo, no bo tak, tak to wygląda tutaj często, gęsto, ale to była taka naprawdę restauracja dla mnie z prawdziwego zdarzenia, gdzie jedzenie po prostu było no obłędne. Myśmy tam w sumie spędziły dwie godziny, nawet nie wiem, kiedy te dwie godziny minęły, ale była e, fajna atmosfera, jest dosyć głośno, dosyć są blisko stoliki też jakby koło siebie i e, nie ma takiej prywatności czy, czy przestrzeni, ale po prostu jedzenie to było coś niesamowitego. I na drugie, e, na drugie sobie zamówiłam z tej wegetariańskiej opcji, ta była, była ta dynia, e, jakby taka pieczona, pieczony jakby taki kawałek dyni, można powiedzieć taka, taki a la stek z dyni, na ten wzór. I tam u góry było całe multum dodatków. I tam była jakaś kasza, e, dressing jakiś, pesto, e, orzechy, z, orzechy, nie orzechy, tylko e, g, e, granat właśnie, e, słonecznik chyba z dynią prażony i coś tam jeszcze. I właśnie po prostu to było e, feta i to było tak dobre. Mm, obłędne, obłędne. Ceny były też trochę wyższe, ale nie jakieś na zasadzie o Jezu, Matko Boska, po prostu zbankrutuję jak... Nie, jakoś źle nie było. E, wiadomo, że jak się zamawia jakieś drinki, czy wino, czy coś, to przeważnie to jest jedna trzecia rachunku, ale no ob obłędne, więc jak chcecie, e, nie wiem, jesteście w Londynie, jesteście gdzieś w okolicach właśnie Chelsea, czy macie ochotę na takie naprawdę przepyszne jedzenie, coś takiego mega wyjątkowego, smacznego, świeżego, takiego mm, no to e, The Ivy Garden, e, The Ivy Chelsea Garden. Sztos i petarda. Także Coś, coś, coś pięknego, niebo w gębie. Um, więc, yy, tak jak mówię, zakupy, <laughs> jak byłam ostatnio z Ewą, to bardziej Ewa yy, nakupowała, teraz jak byłam z Martyną, to bardziej <laughs> Martyna nakupowała, ale też właśnie fajne rzeczy. Um, no mówię, ja to mam taki właśnie niedosyt, ale też naprawdę nic nie potrzebuję, to po prostu miałam ochotę jechać i wiecie, ja cały czas mówię, te, te vlogi są z opóźnieniem dodawane, więc dzisiaj jest, yy, który dzisiaj? Dzisiaj jest dwunasty, jak to oglądacie, to pewnie tydzień później, albo już może nawet jeszcze, jeszcze później niż, niż po tygodniu, ale ja cały czas właśnie mam takie głupie przeczucia, że, jakoś, że jakieś większe obostrzenia, że może być lockdown i w ogóle, że to jest taki właśnie bardzo niepewny grunt, więc ja teraz po prostu ten czas, który jest przed następnym jakby ogłoszeniem Borysa, co dalej, ja po prostu mam ochotę tak cisnąć jak cytrynę, żeby no jak, jak najwięcej zrobić w razie czego, gdybym później znowu była taka, wiecie, uwięziona. Jutro też jadę, e, widzę się z Agą, także, e, także tak. A u Lisy e, kupiłam dwie rzeczy i wzięłam próbkę podkładu, bo tak powiedziała właśnie, że można sobie próbki e, poprosić o próbkę i mm, Marta ci właśnie pisała, że użyła, bo też e, ona chyba jej odcień jedenaście dopasowali, ja tu mam odcień e, pięć i powiedziała, że ten podkład wygląda przepięknie, e, bez żadnej bazy na pielęgnacji i przypudrowała meteorytami, co meteoryty raczej one nie, nie trzymają tak bardzo podkładu, jeśli on ma tendencję do szybkiego ścierania się czy siedzenia na skórze, a powiedziała, że bardzo ładnie wygląda, bardzo ładnie się w skórę wtopił. A ja sobie wzięłam właśnie mm, dwa produkty i podkład dzisiaj nałożę, ponoszę go na takiej swojej ulubionej bazie ostatnio, czyli na tej, co Wam pokazywałam w tym filmiku, który też zresztą muszę jeszcze, wiecie, ogarnąć, czyli na bazie z Too Faced sobie dzisiaj nałożę ten podkład. I puder to będzie M A C Mineral Skin Finish, bo ostatnio też jakoś najbardziej go lubię. Także opakowania wyglądają w ten sposób. Bardzo ładne, bardzo mi się podobają. I wzięłam pomadkę w odcieniu Velvet Muse. Jak chcecie, mogę Wam zrobić rozpiskę do analizy na przyszły rok też odnośnie właśnie jej pomadek. Mogę je rozpisać. Także ta tutaj Velvet Muse wygląda w ten sposób. To jest wiele, wiele godzin później. Przestałam, <laughs> przestałam nagrywać, bo bateria mi coś e, siadła, a myślałam, że mam naładowany e, telefon i powiem Wam, że e, nałożyłam sobie ten podkład właśnie, e, o którym Wam wspominałam na początku. E, odcień jest idealnie dopasowany i ja mam go teraz na skórze od e, jakichś siedmiu godzin i powiem Wam, że wygląda idealnie. Pomadkę też dzisiaj miałam na ustach, e, no ale e, o niej Wam może powiem w innym filmiku, w następnym vlogu, bo chciałabym, <laughs> chciałabym Wam swatch pokazać, bo uważam, że ta pomadka, którą kupiłam w, właśnie w odcieniu Muse, jest turbo uniwersalna i to jest taki odcień dla każdego. Oczywiście, jeśli takie odcienie się podobają, bo tutaj nie ma y, za bardzo znaczenia właśnie temperatura, bo są czasem takie produkty uniwersalne, jeśli chodzi o bazę, takie neutralne. E, więc naprawdę bardzo ładny kolor, ale tak jak mówię, już dzisiaj nie chciałam się malować specjalnie, żeby jeszcze tutaj się gdzieś Wam Pokazywać na koniec dnia. Mm. A my pojechaliśmy właśnie do, do Stamford, żeby uczcić naszą zbliżającą się dwunastą rocznicę poznania się, bo dziś jeszcze tak mówię dwunasty, dwunasty, za chwilę dwunasta rocznica, mój mamy wolną niedzielę, jest piękna pogoda, także pojechaliśmy do Stamford, niecałe dwadzieścia minut tak naprawdę od Peterborough. Dobra, teraz Was postawiłam na statywie i chcę powiedzieć, że w Stamford mają wyroby z Bolesławca. No, Bolesławiec, myślę, że Bolesławca wyrobów przedstawiać nie trzeba. Ja już kilka lat temu właśnie widziałam, że ten sklepik jest i tak naprawdę ja uważam, że Stamford to jest bardzo ładne miejsce, zwłaszcza jeśli ktoś mieszka tutaj powiedzmy w Peterborough czy w okolicy i chce pokazać ładną część Anglii, która też nie jest taka e, przeludniona, bo to naprawdę nie jest duże miasteczko, ale jest naprawdę fajnym, fajny klimat, ładne, zadbane, e, historyczne. Tam też jest Burghley House, także e, zawsze można iść do Burghley House na spacer, czy też na kawę. Tam jest bardzo ładna kawiarnia z taką z takim widokiem na ogrody. Już chcący wejść do Burghley czy na te ogrody trzeba płacić, ale jest też jakby darmowa część atrakcji tam. No i Stamford samo w sobie, mówię, nieduże miasteczko, ale dużo fajnych małych sklepików. To Stamford to jest takie miasto, gdzie bardzo ludzie stawiają na, na ja mówię, że tam są lokalsi, że właśnie tam mm, no jest, e, jest tak, że ktoś jest ze Stamford, to jest taki dumny, że, że, że tam mieszka. Takie zawsze mam, mam wrażenie, że oni tak wspierają właśnie małe biznesy. Jest też tam bardzo dużo właśnie takich małych sklepików, kawiarni, e, knajp też jest bardzo dużo nowych potwieranych, z tym, że my też długo właśnie w Stamford nie byliśmy. E, ale właśnie jeśli chodzi o takie miejsca, gdzie by jechać na obiad, to tak naprawdę Stamford to jest dwadzieścia minut od nas. E, I myślę, że mamy kilka ciekawych propozycji właśnie na takiej jedzeniowej liście, ale też weszliśmy do tego sklepu, gdzie właśnie Bolesławiec jest sprzedawany i bardzo ładnie też przy okazji pani to zapakowała, także pomyślałam, że po prostu otworzę i wam pokażę, co tutaj wzięłam. Już, już, już. Wszystko fajnie, bo tak wiecie, porządnie zapakowane. Tą folię to sobie zostawię, bo to się zawsze przyda. W Bolesławcu podoba mi się najbardziej właśnie ten jakby wzór, ten print, który ja wzięłam, ale to jest ładne. Dlatego wzięłam właśnie talerzyk. Ja na to mówię, że to są pawie piórka. To nie są pawie piórka, ale tak mi się to kojarzy. Właśnie lubię, te, ja, ja lubię to połączenie bieli z granatem i do tego e, właśnie te, te kółeczka. Także piszę e, ceramika artystyczna Bolesławiec. Tutaj wszystko mamy. No i najważniejsze, że jest to bezpieczne do używania w mikrofali, zmywarce i też są takie rzeczy typu mm, Do zapiekanek na przykład takie naczynia, że można do piekarnika wstawiać. Także e, talerz bardzo, bardzo mi się podoba. E, miseczka, mówię, to jest taka e, sałatkowa. Także to jest taki, no wiecie, jak na kanapkę, jak na sałatkę. Ja bardzo lubię mieć e, talerze, miseczki i tego typu rzeczy w kuchni, wszystko z innej parafii. Ja nie muszę mieć zestawów, właśnie lubię mieć taki miszmasz. E, I tutaj wzięłam sobie e, jeszcze jedną rzecz. Już Wam pokażę. To jest taki... To nie jest pojemnik, co to jest? To jest taki, można powiedzieć, talerzyk w formie kawałka łyżki, żeby właśnie łyżkę odkładać z boku. Bo miałam jakiś fajny talerzyk, ale go rozbiłam. Um, a chciałam tutaj właśnie mieć coś z boku, no bo wiadomo, jak się gotuje, to gdzieś tą łyżkę cały czas e, trzeba odkładać przy mieszaniu. Dlatego wzięłam sobie właśnie... A bo tu pani ceny ściągała. Coś, coś takiego. Także taka miseczka na... O, powiedzmy, o, tutaj gotujemy coś i trzeba odłożyć łyżkę czy coś. Także to tak z boku tutaj będzie o, od razu na blacie. No nie mówię, jest ładne, bo nie jest też takie... Nie chciałam też... Różne były wzory właśnie z Bolesławca. Były fajne też takie bardziej jakby sezonowe, świąteczne. Ale chciałam właśnie coś takiego. Widziałam też kiedyś w kształcie całej takiej długiej łyżki, ale nie było, no ale mówię, nie szkodzi. Także to tutaj daję do mycia. A jeszcze naj, naj, najlep-, najlepszy hit jest taki, to już wam miałam mówić ostatnio, ale zapomniałam. E, kilka vlogów do tyłu powiedziałam wam, że ten mój ulubiony kubek, e, który kupiłam w Kornwalii chyba dwa lata temu lub trzy lata temu, że e, przez przypadek właśnie Andrzej mi go zbił. I e, na Instagramie, nie wiem, czy tutaj mówić po imieniu, nie, bo nie każdy jest tak jak mówię, wy, wywoływany do, do tablicy, ale właśnie jedna z was e, napisała mi, że znalazła tą dziewczynę, e, jej sklep na Etsy i jej profil na Instagramie. Ja mówię, w ogóle, ja kiedyś próbowałam, ale nie mogłam e, jej znaleźć. Nawet kupowałam ostatni ten talerzyk też, jak byliśmy właśnie w Kornwalii, tam właśnie w Marazion, to pytałam właśnie chłopaka w tym takim lokalnym sklepie, czy ona ma Instagrama i tak dalej. I jakoś chyba nie potrafił mi, e, mi pomóc, muszę odłożyć tą folię bąbelkową, bo, bo będę strzelała. I właśnie jedna z was mi znalazła tą dziewczynę, która robi tą ceramikę i ja do niej napisałam i powiedziała, że mi zrobi taki sam kubek. Czujecie? Ja po prostu byłam taka na zasadzie wow, że komuś się chciało zrobić coś takiego miłego dla mnie. To było takie, pamiętam, że wstałam do Andrzeja, mówię, mówię, wiesz co? Mówię, mm, mój Wicka napisała mi na Instagramie, wysłała mi screenshota do sklepu właśnie Etsy, do Instagrama tej dziewczyny, która robi, robi te kubki i, i ja do niej napiszę. I to było takie wow, po prostu, bo No to było mega miłe po prostu, takie wow. Wow do potęgi. Także ten kubek, ja jej powiedziałam, że tam nie mam parcia i tak dalej, że to musi być na już, mówię, jak będzie miała chwilę i tak dalej, wiadomo, przed świętami na prezenty pewnie ma zamówienie i tak dalej, zaopatrzenie robi do tych lokalnych sklepów właśnie tam w Kornwalii, także ten kubek pewnie będę miała w przyszłym miesiącu, czy tam po nowym roku, w sensie w przyszłym miesiącu, już będzie po nowym roku, ale wiecie, o co chodzi, to było takie niesamowite, także nie, nie, mam, nie, nie, nie miałam parcia na szukanie nowego kubka, bo wiem, że ten mój za niedługo do mnie wróci, można powiedzieć, także to było coś takiego pff, sztos, nie? Także ja teraz biorę się za, e, za wieczorną taką rutynę, żeby właśnie zmyć makijaż e, i siądę sobie jeszcze chwilę do komputera, żeby trochę popracować, bo zaczyna mi się e, od przyszłego tygodnia taki młyn w pracy, że wątpię, żebym miała czas na filmiki, na dodawanie, żeby być regularnie, bo będę jeździła do pracy i rano, i wieczorem, i rano, i wieczorem, także jest taki naprawdę turbo przedświąteczny młyn, później już zwalniam, później już jest spokój, ale no, na tą ostatnią chwilę mam bardzo, bardzo dużo pracy, na to, na co oczywiście nie narzekam, bo, bo tak jak mówię, zobaczymy, jak to wszystko będzie wyglądało po świętach. Także kochani, z mojej strony to wszystko. Nie mówię, że widzimy się pojutrze, bo nie wiem, wątpię. Szybciej się zobaczymy na Instagramie czy na TikToku, także tam chodźcie. Anna Przybylska Beauty, Was zapraszam serdecznie. I przez najbliższe dni będę testowała właśnie tą próbkę podkładu, którą dostałam, ale powiem, że na pierwszy, na pierwszy raz, jak ją e, dzisiaj używałam, to e, uznałam, że przepiękny jest ten podkład, bardzo mi się podoba e, i właśnie w połączeniu z tą bazą z Too Faced i pudrem z Maca e, Mineral Skin Finish wygląda prześlicznie, przepięknie, nic mnie też nie ciągnie, nic mnie nie szarpie. E, Jakiś super chyba taki odporny na ścieranie to nie będzie, bo właśnie sporo dzisiaj w maseczce musiałam e, chodzić właśnie, jak chodziliśmy e, po sklepach. No wiadomo, że ta buzia gdzieś tam trochę tak parowała, pociła się, ale no mi się naprawdę, naprawdę podoba, także ponoszę, przetestuję, ale myślę, że kupię nowe opakowanie. Nie miałam parcia na kupowanie tego podkładu od razu, jak miałam zrobiony właśnie ten color match, bo mój podkład życia to jest Essence Stay All Day, który kosztuje trzy sześćdziesiąt i e, po prostu miałam ochotę na coś nowego i ten podkład jest naprawdę dobry. Także kochani, z mojej strony to wszystko. E, widzimy się za jakiś czas w kolejnym filmiku. E, także ja Wam życzę wszystkiego dobrego na zbliżające się święta. E, I do zobaczenia wkrótce. Także buziaki, trzymajcie się ciepło. Pa, pa.